Cześć, witam Was ponownie. Tutaj Piotrek Końko. W dzisiejszej równowadze pokażę Wam, jak ćwiczyć poprawnie, wzmacniać mięśnie pośladkowe. Czy wiecie, że mięśnie pośladkowe są najsilniejszymi mięśniami w naszym ciele? Odpowiadają za poprawną sylwetkę naszego ciała, za naszą postawę. Praca biurowa i siedzący tryb życia często osłabiają te mięśnie i przez to nie, nie funkcjonują one odpowiednio, dlatego też mogą pojawiać się bóle dolnego odcinka kręgosłupa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam proste ćwiczenia na mięśnie pośladkowe, aby je wzmocnić i aby pozbyć się bólów kręgosłupa lędźwiowego, zapobiegać im, żeby nasze mięśnie pośladkowe były silne. Jesteście gotowi? Ok. Stańcie nogi na szerokość bioder, zaczniemy krótką rozgrzewką mobilizacyjną, aby przygotować nasze ciało do ćwiczeń. E, tu już troszeczkę dynamicznie dzisiaj popracujemy. Zrobimy sobie trzy serie czterech ćwiczeń na mięśnie pośladkowe po dwanaście powtórzeń e, i po rozgrzewce pokażę każde z tych ćwiczeń, omówię i popracujemy sobie razem. Jak jesteście gotowi, zaczynamy maszerować, chwilę marszu, ramiona puścić luźno, popracować, wyprostować się, brzuch lekko napiąć i pracujemy. Tak jest, głęboko sobie oddychać, swobodnie. Dodajemy krążenia barków osiem razy, siedem, hop, sześć, tak jest, pięć, mocno obszerne krążenie, cztery razy, trzy, hop, dwa, ostatni raz i dodajemy łokcie przed głową, hop, osiem, siedem, obszernie pokrąż, cały czas maszerujemy, cztery razy, trzy, hop, dwa i otwieramy klatkę piersiową, ramiona do boku, też osiem razy, szeroko otworzyć, rozciągnąć, przygotować górną część ciała, cztery, super, trzy, hop, dwa, ramiona szeroko, nogi szeroko, zatrzymujemy, idziemy w prawo i w lewo. Wyciągamy nasze ciało do boku, kołyszemy na boki, tak jest, cztery jeszcze, trzy, hop, dwa i ostatni raz i ramiona wzdłuż ciała znowu na boki, tym razem wzdłuż ciała mamy ręce mocno do boku ugiąć, musimy rozruszać nasze ciało cztery razy, trzy, hop, dwa i ostatni raz ramiona na biodra, krążymy w prawo osiem, obszerne krążenie, mobilizując tutaj staw biodrowy, jeszcze, jeszcze, cztery razy, trzy, hop, dwa i w drugą stronę idziemy też osiem, Tak, ważne jest to, aby rozgrzać ciało przed ćwiczeniami. Cztery razy, trzy, dwa i ostatni raz. Zatrzymujemy na środku, pochylamy do przodu. Wdech i wydech, góra. Dopnij pośladek. Wdech i wydech, góra. Jeszcze. Wdech i wydech, góra. Ostatni raz. I teraz uginamy kolana. Ugnij i do góry, a wróć. Ugnij, wdech i wydech, góra. Jeszcze dwa razy. Hop. I ostatni raz. I powoli robimy przysiad. Wypychasz biodra, schodzisz kolana i do góry wypychasz. Możesz dodać pracę rąk. Staraj się zejść poza linię kolan. Hop. I do góry. Wdech na dół i wydech góra. Przypomnij sobie ćwiczenie, które robiliśmy w odcinku trzecim. Wypychaliśmy i siadaliśmy w dół. To teraz troszeczkę głębiej chcemy usiąść. Jeszcze dwa razy. Tak jest. I ostatni raz. I teraz z wyjściem na palce. W dół i na palce hop. W dół i na palce do góry. Wdech i wydech. Cztery razy będzie za moment. Właśnie teraz. Hop. Jeszcze trzy. Mocno. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I teraz prawa noga do tyłu, zejdź w dół i wróć. I lewa. W dół i wróć. Powoli. Hop. Chcemy dogrzać, zaaktywować ciało. Już na pewno troszeczkę cieplej Wam się robi. I jest już cieplej, ale jeszcze to nie koniec naszej rozgrzewki. Ostatnie dwa i ostatni raz. Nogi złącz razem. Chwilę popodskakuj, dociskając pięty do podłoża. Popodskakuj. Tak jest. I teraz luźny bieg, luźno biegnij, luźno bieg. I za moment przyspieszymy, żeby pobudzić nasz układ nerwowy do pracy. Ach, jeszcze chwila tego biegu. I teraz przyspiesz sprint, sprint, sprint. Pracuj, pracuj elegancko. Dogrzej ciało, podnieś temperaturę. To wszystko jest ważne, również żeby nasz układ odpornościowy dobrze pracował. Cztery, trzy, dwa i luz, głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech I wydech. Jak macie ochotę na wodę, napijcie się teraz i ja w tym czasie omówię ćwiczenia, które będziemy robić. Pierwszym ćwiczeniem będzie przysiad głęboki. Nogi mamy na szerokość bioder, palce stóp lekko otworzymy na zewnątrz i będziemy chcieli usiąść nisko w dół i wrócić do góry, mocno napinając pośladki. To jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, nogi zwęzimy, hop, prawa noga na palce, lekko będziemy pochyleni do przodu, ja pokażę tutaj, i będziemy odwodzić nogę do boku i wracać. Tak? Potem wykonamy to samo na drugą stronę i ostatnie ćwiczenie, ćwiczenie na macie w leżeniu na plecach, pięty pod kolana, ręce wzdłuż ciała, broda do mostka, pozycja neutralna, lędźwi do góry wypychasz, napinasz pośladek i w dół. Idziemy do maksymalnego napięcia pośladka. Nie musimy mocno bioder robić do góry, żeby robić wyprost kręgosłupa lędźwiowego. Tu zawijasz, napinasz i wracasz. Ok? Trzy serie po dwanaście powtórzeń każdego ćwiczenia zrobimy. Pomiędzy seriami zrobimy chwilę przerwy na wodę. Ok, ustawiamy pozycję. Nogi na szerokość bioder, trzy punkty podparcia stopy. To jest bardzo ważne, wiecie to z pierwszego odcinka, z prawidłowej pozycji ciała. Hop, dociskamy i głęboko idziemy w dół. Wdech i wydech. Raz. Hop. Dwa. Trzy. Mocno napnij. Cztery. Jeszcze. Do góry. Nisko osiądź. Jak najniżej możesz. Tak jest. Hop. Ostatnie cztery nam zostały. Trzy. Dwa. I ostatni raz. Zwężamy nogi. Pochylamy ciało lekko do przodu. Noga prawa na palce, pięta w górze i do boku odwodzisz. Raz i wróć. Dwa, wróć. Nie śpieszyć się, powoli, lekko do tyłu. Hop, cztery za nami. Jeszcze osiem. Tak jest. Siedem. Hop. Sześć. Mocny wydech. Pięć. Zostały nam cztery razy. Hop. Trzy. Elegancko. Dwa. I ostatni raz. Hop. I odkładamy. Druga strona. Pamiętać, że na nodze, na której stoimy, pośladek jest mocno napięty. Ustaw pozycję, podciągnij miednicę, brzuch napnij, głowa przedłużeniem kręgosłupa, głęboki wdech przygotowawczy i wydech. Raz.
Dwa. Hop. Trzy. Tak jest. Cztery. Hop. Pięć. Super. Sześć. Hop. Siedem. Hop. Osiem. I jeszcze cztery razy. Cztery. Hop. Trzy. Elegancko. Dwa. I ostatni raz. I hop. Wstajemy do góry i powoli schodzimy do siadu. Nogi możesz skrzyżować i powoli usiąść. Teraz odwiń. Połóż ciało na macie, pięty pod kolana, ręce wzdłuż ciała, broda do mostka, miednica podciągnięta lekko, ale nie tak, żeby lędźwia były mocno doklejone do maty, ani żeby za mocno nie były odklejone. Głęboki wdech, wydech. Raz i wróć. Wydech. Dwa i wróć. Wydech. Trzy i wróć. Wydech. Chwilę przytrzymaj w górze. Hop. Tak jest. Mocno do góry. Połowa za nami. Jeszcze sześć nam zostało. Sześć. Hop. Pięć. Przytrzymaj w górze. Cztery. Super, o to chodzi. Trzy. I jeszcze dwa. Ostatnie. I ostatni raz. Odkładamy. Unosimy prawą nogę do góry, lewą ugiętą, łapiemy pod kolana, łopatki do góry, kołyska do przodu, nogę schowaj pod kolano i poprzez obrót wstań. Pierwsza seria za nami. Za moment zaczniemy drugą. Potrzebujecie się napić, napijcie się i będziemy ustawiać pozycję. Hop. Nogi znowu na szerokość bioder, trzy punkty podparcia. Przypominam, barki, łopatki ściągnięte. Teraz bokiem staną, żebyście widzieli lepiej. Palce stóp lekko na zewnątrz otwarte. Idziemy w dół. Wdech i wydech, góra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Hop. Jeszcze. Dopiero sześć zrobiliśmy. Hop. Elegancko do tyłu. Ostatnie cztery. Tak jest. Trzy, dwa i ostatni raz. Nogi zwężamy. Pochylamy tułów do przodu. Miednica pociągnięta tu, żebyście też bokiem widzieli, podciągnąć, żeby nie czuć ciągnięcia w lędźwiach. Na palce stóp, pięta w górze, głowa przedłużeniem kręgosłupa i odwodzisz. Raz, hop, wydech i wdech. Tak jest. Tak jest. Hop. Super. Połowa już za nami. Jeszcze. Hop. Tak jest. Hop. Pam. Cztery razy.
Super. Trzy. Mocno stój na nodze. Dwa. I ostatni raz. Hop. I luz. Do góry. Zmieniamy stronę. Druga noga. Hop. Noga, na której stoisz, jest lekko ugięta, pośladek jest mocno napięty. Pochylone ciało, miednica podciągnięta, głęboki wdech, wydech. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Mocny wydech. Osiem. Jeszcze cztery nam zostały. Wytrzymasz, dasz radę. Hop. Ostatnie dwa. I ostatni raz. I prostujemy do góry. Idziemy do przodu. Nogi krzyżujemy i siadamy. I ćwiczenie glutes bridge. Hop. Połóż. Zajmij pozycję. Ustaw. Broda do mostka. Weź głęboki wdech przygotowawczy i wydech. Raz. Wdech w dół. Wydech góra. Dwa. Wdech w dół. Wydech. Trzy. Hop. Cztery. Jeszcze. Osiem nam zostało. Siedem. Sześć. Mocny wydech do góry, dopnij brzuch, dopnij pośladki. Cztery razy. Hop. Trzy. Dwa. I ostatni raz. I luz. Unosimy nogi do góry, prawa, lewa, pod. Łapiemy kołyska do przodu. Hop, kolano, obrót, góra, hop. Już można lekko poczuć, że ten pośladek nam się podniósł do góry. Nie wiem, czy to czujecie. Ja to czuję. Uwaga, kolejna seria, seria trzecia przed nami. Dalej dwanaście powtórzeń. Jak potrzebujecie się napić wody, to napijcie się, zróbcie sobie krótką przerwę i ustawiamy już pozycję. Nogi na szerokość bioder, lekko palce stóp na zewnątrz. Pamiętaj, trzy punkty podparcia. Wypychasz biodra do tyłu, siadasz w dół. Raz i wracasz. Dwa i wracasz. Trzy i wracasz. Wdech i wydech. Jeszcze nam osiem zostało. Siedem. Elegancko, dobrze tam pracujecie. Ja to wiem, nikt się nie obija. Hop, cztery razy. Trzy, dwa i ostatni raz. Zwężamy nogi na szerokość bioder, pochylamy ciało, podciągamy miednicę, głowa przedłużeniem kręgosłupa, podwójny podbródek, pięta do góry, odwodzimy. Hop, raz, wydech, dwa, Trzy, cztery, pięć, hop, sześć, hop, siedem, hop. Tak jest. Jeszcze tylko cztery razy. Cztery, hop, trzy, hop, dwa i ostatni raz. I zmieniamy stronę. Ustaw pozycję. Podciągnij, wydłuż, głęboki wdech przygotowawczy, wydech odbić. Raz i wróć. Dwa i wróć. Trzy i wróć. Cztery, wróć. Jeszcze. Hop. Połowa za nami. Zostało nam sześć. Nie poddajesz się, pracujesz. Krótki trening, ostatnie cztery. Mocna aktywacja pośladków. Tak jest. Dwa razy. I ostatni raz. I hop, do góry idziemy. I ostatnie ćwiczenie. Shoulders bridge. Hop. Powoli usiądź, kręg po kręgu. Odłóż ciało, podciągnij pięty pod pośladki. Popraw pozycję leżącą. Ok, barki, łopatki ściągnięte, broda do mostka, głęboki wdech przygotowawczy, wydech góra. Raz i wróć. Wydech. Dwa i wróć. Wydech. Trzy i wróć. Wydech. Cztery i wróć. Jeszcze hop. Dopinaj pośladek. Połowa za nami. Ostatnie sześć nam zostało. Pięć. Hop. Cztery razy. Trzy. Hop. Dwa. I ostatni raz. I zatrzymamy biodra na macie. Zatrzymaj. Hop. Połóż teraz prawą stopę na lewym kolanie, otwórz kolano do boku i unieś lewą nogę do góry. Chwilę przytrzymaj, poczuj rozciągnięcie z boku pośladka. Głęboko poddychaj. Chwilę zrelaksuj, odpręż się. Hop. Odkładamy do dołu, zmieniamy stronę. Stopa lewa na prawe kolano, kolano lewe do boku, unieś prawą nogę do góry, ugiętą w kolanie, przytrzymaj, poddychaj, głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Możesz lekko westchnąć. Jeszcze raz. I wydech. I odłóż w dół. Wyprostuj nogi. Chwilę poddychaj. Rozluźnij swoje ciało, poczuj, że się odprężasz. Broda do mostka skierowana, usta otwarte, głęboki wdech nosem i wydech ustami.
Głębokie te oddechy, wdech nosem i wydech ustami. I okej, nogi w kolanach uginamy, unosimy do góry, złap za kolana od góry, weź głęboki wdech, z wydechem lekko dociśnij, przytrzymaj i wdech odłóż. Wydech znowu dociśnij i wdech odłóż. Dwa razy jeszcze. I jeszcze raz, ostatni. Hop. I teraz pięty na wysokości kolan, kolana nad biodrami, ręce pod kolana, łopatki do góry, głęboki wdech, z wydechem hop, nogę schowaj pod kolano, obróć ich jak małe dzieci wstają, tak i my wstajemy do góry. I hop, głęboki wdech góra, wyciągnij i wydech. I okej. Dziękuję Wam za ten wspólny trening mięśni pośladkowych. Mam nadzieję, że poczuliście pracę, że się zaktywowały, że są teraz tak lekko podniesione do góry, aktywne po tym trybie siedzącym, po tej, w tej przerwie home office'owej na trening, na ten nasz cykl równowaga. Dobrze poćwiczyliście, wykonaliście. Widzicie, krótki trening, skuteczny, aktywujący, zapobiegawczy, profilaktyczny, więc jak najbardziej warto go wykonać. Widzimy się w kolejnym odcinku cyklu Równowaga. Cześć, do zobaczenia.